Jesteśmy w dniu dwudziestego ósmego sierpnia na cmentarzu Mauzoleum Żołnierzy Radzieckich, ale wiemy doskonale, że wśród tych żołnierzy Armii Czerwonej także służyli Polacy i także są tutaj na tym cmentarzu. Ponad około trzydziestu tysięcy, z tego co wiem, żołnierzy i nadal są dochowani, bo znajdowane są kolejne mogiły na terenie Polski, gdzie ginęli i często nawet rodziny tam w Rosji nie wiedzą o nich, gdzie, gdzie zginęli. Ważna jest pamięć, krótko mówiąc. Pamięć o prawdziwych bohaterach. Gdyby nie ta ofiara tych żołnierzy, prawdopodobnie bym tutaj nie stał, do was nie mówił, bo moja rodzina była tak jak miliony polskich rodzin skazana na y, zbrodnie, na, na ludobójstwo, na, y, krótko mówiąc, y, wybicie y, i likwidację fizyczną całego narodu. Moja rodzina z wielu milionów. Gdyby jeszcze kilka lat Trzecia Rzesza tutaj rządziła, to nie byłoby narodu polskiego. Może byłaby jakaś mała grupa etniczna Polaków, tak zwana mniejszość wśród panów niemieckich albo Übermenschów, albo jeszcze prawdopodobnie to byłaby mieszanina, tak jak to było w trzeciej Rzeszy. Nieprawda, że to sami Niemcy rządzili w trzeciej Rzeszy. Trzeba się bliżej przyjrzeć. Wiemy doskonale, z kogo się składała elita trzeciej Rzeszy i oni praktycznie nie ponieśli odpowiedzialności za wywołanie wojny, za te wszystkie zbrodnie, za miliony ofiar. Jak ktoś dąży do wojny, to jest naszym wrogiem, jest zbrodniarzem albo jest człowiekiem chorym psychicznie, którego powinno się leczyć w zamkniętym zakładzie psychiatrycznym. Ci, którzy zarabiają na wojnach, są największymi zbrodniarzami. Nie mam pretensji, żalu do zwykłych żołnierzy, którzy wykonywali rozkazy, byli przymuszani do tych rozkazów często wbrew, wbrew ich sumieniu. Natomiast mam żal do polityków, a przede wszystkim do tych, którzy zarabiają na wojnach. Do tych wielkich koncernów, bankierów, którzy szczują polityków, ustawiają tak politykę, żeby wywołać wojnę i zarobić na dostawach broni, amunicji i często uzbrajają i jedną, i drugą stronę. Przypomnę, tak było w czasie drugiej wojny światowej. Adolf Hitler doszedł do władzy dzięki sześciu bankom żydowskim, które do tej pory świetnie się mają i zarabiają na konfliktach zbrojnych.
Dualizm heglowski.
Uzbrajają, przynajmniej uzbrajają jedną, dwie strony, potrafią jeszcze zaangażować inne strony do tego, jak najwięcej, żeby było uczestników takiej zbrodni, takiej wojny. Oni się cieszą, zacierają ręce. Oni nie giną, ich rodziny nie giną, są dobrze zabezpieczone, nawet sobie bunkry tworzą, podziemne miasta dla swoich rodów.
Jeśli tylko parę procent ludzi ma w rękach pozostałą część majątku, który wypracowują ten majątek. Mówię tutaj o City of London Corporation. To jest przykład właśnie scentralizowania, właśnie skupienia majątku całego świata w tym miejscu, a reszta jest traktowana jako niewolnicy. Między innymi my, Polacy, pracujemy na ich majątek. Im więcej pracujemy, tym więcej dla nich jest środków do tego, żeby nas niszczyć. Jest to jakiś absurd. Były kiedyś obozy koncentracyjne bardzo prymitywne przy użyciu drutu kolczastego, prądu, es es-manów, gestapo i, i tak dalej, N K W D. Natomiast dzisiaj robi się praktycznie to samo przy użyciu środków technicznych, można powiedzieć w białych rękawiczkach, ekonomicznych. Złe prawo, które jest przeciwko nam, które nas zniewala. Jeśli chodzi o przemoc ekonomiczną, to często ona jest, ma takie same skutki jak przemoc fizyczna w czasie wojny, takiej konwencjonalnej, jak i ta przemoc ekonomiczna. Miliony, jeśli nie powiedzieć miliardy ludzi są niewolnikami, bo kilku bankierów rządzi ich pieniędzmi, decyduje o tym nawet co mają jeść, w co wierzyć i jak pracować, ile godzin. Właściwie teraz to już nie można powiedzieć o jakimś ośmiogodzinnym dniu pracy, o które były rewolucje. Natomiast ci, którzy nas mieli tak uszczęśliwić w ramach, w ramach tak zwanego socjalizmu, komunizmu, przecież wiemy, że pan Marx, Engels, Lenin to byli ludzie wynajęci do takich, do takiej ideologicznej roboty, żeby obalić rzeczywiste władze, zwalić z tronów tych władców, którzy byli naturalnymi władcami, a wprowadzić swoich ibermenszów, swoich nadludzi, można powiedzieć, naród wybrany. I to wiadomo, że robili to nie z pobudek jakichś poczucia wolności, miłości do ludzkości, wprost przeciwnie. Oni siebie tylko uważają za ludzi, a my jesteśmy pod ludźmi. Ideologia Talmudu, najbardziej zbrodnicza ideologia rasistowska na świecie, z którą powinno się walczyć w każdym państwie. Powinna być zabroniona. Nie ma jednego narodu wybranego, a wszystkie inne są tylko im poddane. Nie. Wszystkie narody są równe. Pan Bóg stworzył człowieka wolnym i takim wolnym powinien aż do, od urodzenia aż do naturalnej śmierci być. I nikt nie ma prawa sobie uzurpować prawa, że jest od kogoś lepszy, bo pochodzi z tego czy innego narodu. Nic takiego nie powinno mieć miejsca, to powinno być karalne. My mamy do czynienia cały czas z podjudzaniem do wojny. Wszystko próbuje się wmówić, że wszystko Ruscy winni, no bo muszą jakiegoś wroga znaleźć. Dlaczego tak nienawidzą Rosjan? Ponieważ Rosjanie wykazali się olbrzymim bohaterstwem, pomimo tego systemu i tego ujarzmienia, jakie przeżywali, sięgnęli po broń i zwyciężyli trzecią Rzeszę. Tutaj Żydzi amerykańscy z Nowego Jorku Dostarczyli broń, amunicję, jedzenie, żywność, paliwa i tak dalej do Murmańska, ale nie za darmo. Trzeba przypomnieć, że olbrzymie tony złota poszły za tą pomoc. To nie była bezinteresowna pomoc. I opowiadanie o tym, że sojusznicy, Wielka Brytania, Francja, wcześniejszy kolaborant, Stany Zjednoczone są tymi zwycięzcami. Przypomnę, że najwięcej ofiar poniosła Rosja, Rosji, naród rosyjski. Pomijam tutaj politykę, kto rządził w Związku Radzieckim. To jednak naród rosyjski nas wyzwolił i uważam, że byłoby wielką niewdzięcznością, gdybyśmy niszczyli pomniki i brakiem naszej jakiejś kultury, podstawowej kultury, jakbyśmy przyłożyli rękę do niszczenia pomników, cmentarzy, miejsc pamięci. Po tych, którzy mimo wszystko nas wyzwolili, będąc samymi niewolnikami, w tym właśnie systemie komunistycznym, który stworzy, stworzyła między innymi rodzina Rockefellerów. W Nowym Jorku był tworzony przecież manifest komunistyczny. Proszę o tym powiedzieć, gdzie tworzyły się międzynarodówki? Kto jest na czele tego? To nie, to jest import sprowadzony do Rosji. Przypomnę, że do Rosji przywieziono w ramach rewolucji bolszewickiej, żeby wywołać rewolucję bolszewicką, żydobolszewicką, pana Lenina wraz z bojówkarzami. Przy, przywieziono go przecież pociągiem z Niemiec. Był wyszkolony. Tak samo nam przywieziono pana Zelmana, prawdziwe nazwisko Ginet Selman, a działał tu w Polsce pod pseudonimem Józef Piłsudski. To samo robił, tą samą salonką do Warszawy został przysłany, taką samą rolę pełnił, tylko yy, niby inna była optyka, on był socjalistą, Lenin był komunistą, ale to dwaj kumple, dwaj agenci z tego samego, można powiedzieć, z tej samej stajni. I oni prowadzili wrogą przeciwko nam robotę. Ja kiedyś z Rosjanami rozmawiam i mówię, kiedy wy wreszcie się pozbędziecie z tego mauzoleum w Moskwie i wywalicie go w kosmos. Powiedziałem dosadniej, kiedy wreszcie rozpirzycie te, te całe mauzoleum Lenina. Na to mi taki Rosjanin, mój znajomy, mówi, wtedy roz, rozpirzymy, kiedy wy, wy z Wawelu swojego agenta, czyli, czyli Zelmana. I tak to jest. My tutaj wytykamy Rosjanom, że mają do tej pory gwiazdy, nie gwiazdy, sierpy, młoty i tak dalej, narzucone często symbole, a my mamy tego pełno od cholery, masońskich, żydowskich symboli, choćby w naszym godle narodowym. Mamy dwie gwiazdy, no to <laughs> proszę się przyjrzeć. Zdjęty krzyż z korony, korona Otwarta zamiast zamknięta, jako przykład państwa suwerennego. Przecież to wszystko się wiąże właśnie z niewolą. Przyjrzyjmy się, my jesteśmy niewolnikami tutaj i mówienie, mówienie, że z Rosji pochodzi wszelkie zło. Oni się oczyszczają z tego, a czy my potrafimy się z tego oczyścić? My pozwoliliśmy sobie, jest mi przykro, bo nie byłem obecny przy tym, ale powinniśmy bronić takich symboli, pomników jak generała choćby Berlinga, który wszystko robił, żeby wyprowadzić ze Związku Radzieckiego, z niewoli, często z obozów, łagrów, kołchozów, gdzie ginęli Polacy, z Kazachstanu między innymi, wyprowadzić tych żołnierzy Polaków, stworzyć armię i tutaj dojść najkrótszą drogą do Polski. I mieliśmy ten honor i szczęście, że razem ze zwykłymi żołnierzami Rosjanami wyzwalaliśmy tę ziemię. Było nam to dane. Niestety wielu żołnierzy uległo propagandzie i nie uwierzyło Berlingowi. I oni, z tego co wiem, ginęli. Ich potomkowie do tej pory są zesłani nadal, mieszkają na terenie choćby Kazachstanu, a przecież te obecne władze obiecały, że wrócą nasi, nasi rodacy z, z Syberii, wrócą z zesłań. No niestety, to nie jest taka Polska, o jakiej sobie marzyliśmy. I uważam, że politykę, którą nam teraz proponują nasi wrogowie, okupanci, jest polityka antyrosyjska, antypolska i antyludzka, jest ludobójcza. My nic nie mamy do Rosjan, zwykłych Rosjan, do narodu rosyjskiego. Możemy się spierać z rządem takim czy innym, natomiast nie pozwólmy się naszczuć. Wcale Rosja nie jest naszym wrogiem w tej formie, jak, jaką tu widzimy. Największym wrogiem dla nas są bankierzy między Wall Street czy City of London, którzy zarabiają na wojnach. Za błędy polityków płaci żołnierz w boju, krwią. I o tym trzeba pamiętać, że nasze decyzje muszą być odpowiedzialne. Nie wolno nam się naszczuć. Dlaczego nam zlikwidowano armię polską? Mamy tylko armię najemniczą. Bo się boją Polaków, że Polacy nie, nie będą walczyć z Rosjanami. Nam nie dadzą broni. Nawet jak nam kupują za ciężkie pieniądze, dolary, takie systemy rakiet jak Patriot czy inne, to prawdopodobnie nie będzie w naszych rękach systemu tych kodów, które są, dzięki którym się nimi steruje. To jest wszystko fikcja. Jesteśmy państwem niestety, które uległo okupacji żydowskiej. I to widać na każdym kroku. A nam się wmawia, że mamy demokrację, wolność i ta propaganda sukcesu, jaka jest pięćset plus na dziecko, tym się kupuje, yy, kupuje Polaków, żeby zatkać nam usta. A ja przypomnę, że yy, ci sami ludzie niszczyli nasz przemysł, nasz potencjał, struktury państwa. Zniszczono nam rynki, między innymi na wschód, yy, choćby rynki pracy i handlu Z Arabami. Zniszczono nam przecież choćby rynki na Bliskim Wschodzie. W Iraku zarabialiśmy na przykład olbrzymie pieniądze. Co tam polski żołnierz robił? Ja się wstydzę za tych żołnierzy. To są najemnicy. Oni postępują tak jak Wehrmacht w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Albo w Afganistanie. Czy ktoś z tych krajów nas napadł? Albo co robili polscy policjanci w Serbii? Nie dajmy się naszczuć. osiemdziesiąta rocznica wy- wybuchu wojny może być czasem refleksji. I jest dla mnie niezrozumiałe, że nie jest zaproszony Władimir Putin jako przywódca narodu rosyjskiego, suwerennego narodu rosyjskiego, który poniósł największe, yy, największą yy, yy, hekatombę, to tak się, yy, krwi, czyli poniósł największą ofiarę krwi, największe koszty tej wojny. I nie jest zapraszany, są zapraszani ci, którzy kolaborowali z Adolfem Hitlerem, kolaboranci. O czym to świadczy? Zakłamywanie historii, robienie wody z mózgu młodzieży. Przypomnę, że my, Polacy, którzy są świadomi, nie będziemy brać udziału w żadnych żydowskich wojnach. Niech oni sami się swoje interesy załatwiają własnymi rękoma. Tylko wiem, że oni zawsze to robili pożytecznymi idiotami. Za parę groszy, za parę dolarów. Polacy, moi rodacy, nie dajcie się ogłupić. Starajcie się dochodzić prawdy. Jeśli się nie zgadzacie z tym, co mówię, to proszę, udowodnijcie mi to. Podajcie mi jakieś fakty, bo ja mogę wam tutaj udowodnić, znaczy nie, nie mam przy sobie materiałów, ale mogę wskazać, gdzie macie prawdy szukać. To jest, prawda jest na wyciągnięcie ręki, tylko trzeba mieć odwagę przyjąć prawdę. Jak chcecie żyć bajkami, mitami, bardzo proszę, ale nie było żadnego dobrego, dobrego wujka yy, Piłsudskiego, nie było dobrego, wspaniałego Polaka papieża, bo pracował dla nich. Dwaj najlepsi ich agenci. Proszę zobaczyć sobie w Muzeum Polin. I pan Piłsudski jest hołubiony, i, i pan Wojtyła, który po raz pierwszy w historii Kościoła poszedł do synagogi i wtedy się, można powiedzieć, ujawnił. To był ich papież. Oni sami zresztą pisali w prasie żydowskiej. Zresztą widzieliśmy, kto był na jego pogrzebie. Nie dajmy się ogłupiać i nie idźmy za agentami, którzy nas próbują wmanewrować w kolejną wojnę jatkę. A szczególnie nie dajmy się naszczuć na naszych braci Słowian. My powinniśmy razem tworzyć wielką federację narodów słowiańskich, których łączy kultura, interesy gospodarcze, militarne i tak dalej. Nie dajmy się. Każdy z nas jest odpowiedzialny za to, czy, czy da się ogłupić, czy nie, bo na wyciągnięcie mamy ręki prawdy. Tylko czy chcemy? A jak chcemy żyć jak niewolnicy, proszę bardzo, tylko proszę nie płaczcie, nie narzekajcie, bo sami jesteście sobie winni, drodzy rodacy. Taka jest prawda. Dziękuję serdecznie. Sławomir Andrzej Zakrzewski, Ruch Suwerenność Narodu Polskiego.
Dziękuję.